Siemaneczko, mordeczki, z tej strony Dżem. Dzisiaj jako pierwszą grę zaprezentowałem Dragon City. Tak, Dragon City to jest taka gra, w której hodujemy wpierw no smoki, potem z nimi walczymy. Teraz biorę sobie złoto. Złoto jest po to, żeby na przykład kupić farmę. Akurat tutaj zasiliłem trochę pola. Mam farmę. To jest. Co mogę o tej grze powiedzieć? Jest fajna gra. Mi się gra. Kiedyś w nią zagrałem pierwszy raz. Nie odczuwałem takiego fajnego, że a, smoki, a to dziecinna gra, ale tak trochę, trochę już zacząłem grać. No i rozbudowało mi się dobrze dosyć. Okej. Sand Dragon. Dobra, potem tam ja na odcinkach będę robił. Podobno teraz jest update. Summer Cup. Mogę teraz go wygrać. Jest bardzo. Który? Jakieś ciemności na tym leverze? Say what? Czemu to tak? To jest nagrywanie. To mój program. Tutaj jest. Może go tam dałem. Say what? A czym sobie tamtym razem nagrywamy, a coś się spadło. Millennium Dragon. Spoko. Akurat chciałbym go mieć. Kurde, nie to dałem. Ale chociaż trochę mu zabrał HP. O co w tej grze chodzi? Chodzi o to, że no walczymy smokami i tyle, i hodujemy je. I to jest tego. Aha, możemy je kopulować. Rozmnażać znaczy się, czyli połączamy dwa smoki jakieś i wtedy wyjdzie nam jakiś smok. O, Cyborg Dragon, o fajny. Ja go chcę mieć bardzo.
Dobra. Nic nie ma takiej do roboty praktycznie. Jakieś tam smoki mam. Najgorsze, najlepsze. Sama tutaj wartowni sobie robię. Tylko kolejna wartownia. Jak są spostrzegawcze osoby, to zobaczycie, że mam 145 gatunków smoka. Czyli jest ciekawie. Czyli w sumie mam ich tyle. Tutaj mam takie trzy powtórki, które są mi w ogóle nie są potrzebne. Niedawno wyszedł update, że tak wygląda teraz tło. Dokładnie, takie niebo jest teraz. Że nie wiem, w niebie teraz gramy, a wcześniej w galaktyce jakiejś, czy w kosmosie, nie pamiętam. Ale jeszcze Heroic Race. To jest fajna gra. W tamtym razem nie udało mi się zdobyć. Jak widać, Hack Nuclear Dragon dostał nam. Oczywiście ten wygrał gościu. A co to mam? Trzy? A! No bo jest więc bardzo dużo, to już wiem, o co chodzi, już wiem. Pam, pam. Trochę teraz są te latania tej smoków. Się trochę zbagowało przez ten update. Ale myślę, że to naprawią. Tak myślę, bo jak nie, no to się wkurzę. Wkurzę się i wkurzę się. Shop. Tak teraz wygląda sklep. Jak wcześniej. Cards. Ej. A, to drzwi moje. Uff. Siema, kurde, w moim pokoju. Ten jest fajny. Marine Dragon. Ten fajny jest jakiś. Spoczko. No dobra, zaczniemy sobie tą budować wartownię. Czemu by nie? Mam 5 minut nagrania. A opowiem wam, co planuję zrobić. Planuję zrobić na moim kanale jeszcze doświadczenie. Na przykład w Homunculusie to ja nie zrobię, ponieważ to jest gówno i nieprawda. Co to? A, wszyscy pracują u mnie. Bo powiem tą wartownię, no to fajnie. A to widać, że się wzięły smoki do roboty. Oczywiście są niektóre, co nie wyglądają w ogóle jak smoki, tylko bardziej jak potwory, na przykład. Czekajcie, ten no. Ten to jeszcze tak, bo to jest ryba, jak widać.
Albo on, no. Dobra, skończę pitolić już. Subskrybujcie, lajkujcie, nie subskrybujcie, żeby nie przegapić innych filmików. Do zobaczenia i narko.